Tadeusz Złoch, artysta tworzący dalekie od banalności, zapadające w pamięć dzieła, w których dostrzec możemy elementy kubizmu. Zaprasza Państwa na wystawę w swój niezwykły świat wyobraźni. Nie znajdziecie w nim realizmu. Dotychczas znane reprezentacje świata ukazane zostaną w nowym wydaniu, przefiltrowane przez nurt uczuć, wrażeń i emocji, za którymi podążał artysta, tworząc namacalną reprezentację swojego wewnętrznego świata. Każdą z przedstawionych form przepełnia fantazja, prowadząca nas w podróż do krainy znajdującej się na pograniczu tej wyśnionej przez Alicję z Krainy Czarów. Ulubioną techniką pana Tadeusza jest rysunek wykonany kredką akwarelową. Baśniowe stworzenia i postacie, zwierzęta balansujące na granicy znanego nam świata, to jedynie niektóre elementy, jakie możemy wypatrzyć w jego dziełach. Tworząc, pan Tadeusz sam przekracza tą granicę, stając się całkowicie pochłonięty przez proces twórczy. Pozwólcie się zauroczyć mnogością form i intensywnością barw. Unieść na fali emocji, wpadając wraz z nim w czarną dziurę, za którą przed naszymi umysłami rozpościera się nieograniczony świat kreacji.
Dzień dobry. Witamy serdecznie na kolejnym wernisażu w Środowiskowym Domu Sztuki. Dzisiaj zaprezentujemy pracę Tadeusza Złocha, artysty niebanalnego i nietuzinkowego, który każdą wolną chwilę poświęca na twórczość artystyczną, rozwijając swoje pasje i talenty.
Tadziu, gratulacje za Twoje zaangażowanie, za piękne prace, cudną wystawę i poświęcenie, bo to na pewno dużo Cię kosztowało. Gratuluję. Wszystkiego dobrego, Tadziu.